Niedźwiedzie wydostały się z wybiegu w angielskim zoo. Użyto broni Wielka Brytania. Niedźwiedzie wydostały się z wybiegu, zaatakowały dzika. Zostały zastrzelone. Dwa niedźwiedzie brunatne z zoo koło Luton we wschodniej Anglii wydostały się ze swojego wybiegu i zaatakowały mieszkającego po sąsiedzku dzika. Agresywne zwierzęta zostały zastrzelone przez pracowników zoo. Istniało niebezpieczeństwo, że dostaną się na teren dostępny dla zwiedzających, tłumaczy dyrekcja. Do zdarzenia doszło w piątek w zoo w Whipsnade w południowej części hrabstwa Bedfordshire, które jest najrozleglejszym w Wielkiej Brytanii ogrodem zoologicznym. Dwie niedźwiedzice o imionach Snow i Sleeping Queen przeszły przez powalone wskutek silnego wiatru drzewo do wybiegu dla dzików, a następnie zaatakowały i poraniły jedno ze zwierząt. Ponieważ ogrodzenie w wybiegu dla dzików jest niższe, istniało niebezpieczeństwo, że niedźwiedzice wydostaną się na teren dostępny dla zwiedzających, a wtedy zagrażałyby ludziom. Stąd podjęto decyzję o ich zastrzeleniu. Musieliśmy natychmiast interweniować, ponieważ niedźwiedzie brunatne są silnymi i niebezpiecznymi drapieżnikami, naszym priorytetem jest bezpieczeństwo. Musimy szybko podejmować decyzje oparte na naszym doświadczeniu i wiedzy, aby chronić naszych ludzi, gości i nasze inne zwierzęta, powiedział dyrektor zoo Malcolm Fitzpatrick. Wyjaśnił, że środki uspokajające nie byłyby rozwiązaniem, ponieważ zaczęłyby działać najwcześniej w ciągu 20 minut, a przez ten czas zwierzęta mogły się stać nieprzewidywalne i agresywne. Musieliśmy natychmiast interweniować, aby mieć pewność, że niedźwiedzie nie wydostaną się z zagrody dla dzików, która ma niskie ogrodzenie, dodał. Na wybiegu dla niedźwiedzi znajdowała się jeszcze jedna samica, Cinderella, ale ona w nim pozostała, dzięki czemu nie podzieliła losu swych dwóch towarzyszek.